Obóz koncentracyjny Auschwitz-Birkenau, symbol ludzkiego okrucieństwa, gdzie śmierć i cierpienie stały się codziennością. Wśród oprawców, którzy odpowiadali za niewyobrażalne zbrodnie, był człowiek, którego nazwisko na zawsze zapisało się na kartach historii: Oswald Kaduk. Kim był? Co uczyniło go jednym z najokrutniejszych funkcjonariuszy nazistowskiego systemu? Poznajmy jego mroczną historię. Oswald Kaduk urodził się 26 sierpnia 1906 roku w Königshütte, czyli w dzisiejszym Chorzowie, na terenie Górnego Śląska. Był synem robotnika i dorastał w rodzinie o przeciętnym statusie materialnym. Jego młodość przypadała na burzliwy okres historii, gdy Śląsk był miejscem sporów między Polską a Niemcami. Kaduk sam uważał się za Niemca, co miało wpływ na jego późniejsze wybory życiowe. Przed rozpoczęciem kariery w SS Kaduk pracował jako piekarz. Zajęcie to było skromne, ale zapewniało stabilne źródło utrzymania. W latach 30. w Niemczech panował jednak wielki kryzys gospodarczy, który dotknął również Kaduka. Bezrobocie i pogłębiające się nierówności społeczne sprawiły, że wielu Niemców zaczęło szukać nadziei w nazistowskiej ideologii, obiecującej odnowę narodową i poprawę warunków życia. Kaduk wstąpił do NSDAP i SS, co dało mu możliwość kariery w strukturach III Rzeszy. Początkowo nie był osobą wyróżniającą się, a jego przeszłość zawodowa nie wskazywała, że stanie się jednym z najbardziej brutalnych funkcjonariuszy systemu obozowego. Oswald Kaduk rozpoczął swoją służbę w Auschwitz w 1940 roku, niedługo po otwarciu obozu. W tym czasie Auschwitz pełniło głównie funkcję obozu koncentracyjnego dla polskich więźniów politycznych. Jednak z czasem zostało przekształcone w jeden z największych obozów zagłady. Kaduk od początku swojej pracy wyróżniał się brutalnością i gorliwością w realizacji powierzonych mu zadań, co pozwoliło mu szybko awansować w strukturach obozowych. Na początku swojej kariery w Auschwitz Kaduk pełnił rolę strażnika, ale dzięki swojej bezwzględności został zauważony przez przełożonych. Przydzielono mu funkcję w obozowym szpitalu, zwanym Krankenbau, Mimo że nazwa mogła sugerować, że miało to być miejsce opieki nad więźniami, w rzeczywistości blok szpitalny był miejscem cierpienia, gdzie przeprowadzano selekcję chorych i niezdolnych do pracy, często skazując ich na śmierć. Kaduk bardzo szybko zaczął się wyróżniać wśród personelu obozowego swoją brutalnością wobec więźniów. Jedną z jego praktyk było bicie i torturowanie chorych, którzy nie byli w stanie wypełniać poleceń. Z czasem został awansowany na zastępcę kierownika bloku szpitalnego. W praktyce jego zadania obejmowały decydowanie o życiu i śmierci więźniów, zwłaszcza tych, którzy trafiali do Krankenbau. Był on odpowiedzialny za przeprowadzanie tzw. selekcji wśród więźniów przebywających w szpitalu. Procedura ta polegała na wybieraniu osób, które były zbyt chore lub wycieńczone, by mogły pracować. Takie osoby kierowano do komór gazowych lub poddawano eutanazji przez zastrzyk z fenolu. Były więzień obozu Auschwitz, Philipp Müller, w swoich wspomnieniach opisał Kaduka jako człowieka, który czerpał sadystyczną przyjemność z selekcji. Podczas przesłuchań Kaduk sam przyznał, że wielokrotnie brał udział w takich działaniach, choć bagatelizował ich znaczenie, nazywając je rutynowymi obowiązkami. Jednym z najbardziej przerażających miejsc w Auschwitz był blok 11, znany jako blok śmierci. Kaduk często pełnił tam funkcję strażnika lub egzekutora. Więźniowie przetrzymywani w bloku 11 byli poddawani okrutnym przesłuchaniom, torturom, a wielu z nich kończyło życie w celi głodowej lub było rozstrzeliwanych na dziedzińcu. Kaduk osobiście uczestniczył w egzekucjach, strzelając do więźniów lub nadzorując plutony egzekucyjne. Często wykonywał wyroki w sposób demonstracyjnie okrutny, co miało na celu zastraszenie pozostałych więźniów. Nie ograniczał się on jedynie do wykonywania rozkazów przełożonych. Wielu więźniów wspominało jego sadystyczne skłonności i zachowania, które wykraczały poza obowiązki SS-mana. Jednym z jego ulubionych zajęć było przedłużanie porannych lub wieczornych apelów, często w ekstremalnych warunkach pogodowych. Zimą więźniowie byli zmuszani do stania na mrozie przez wiele godzin, co prowadziło do wychłodzenia organizmu i śmierci wielu z nich. Kaduk był znany z brutalnych pobić. Bił więźniów bez powodu, używając pięści, pałek, a czasem nawet kolb karabinów. Z relacji ocalonych wynika, że czerpał z tego widoczną satysfakcję.
Czasami organizował makabryczne gry, zmuszając więźniów do bicia się nawzajem, biegania w kółko aż do omdlenia lub wykonywania innych upokarzających czynności. Dla niego było to formą rozrywki, dla więźniów koszmarem, który często kończył się ich śmiercią. W latach od 1943 do 1944, kiedy Auschwitz stało się głównym ośrodkiem eksterminacji Żydów w ramach tzw. Aktion Reinhardt, Kaduk odegrał kluczową rolę w selekcjach nowo przybyłych transportów. Był kolejnym z esesmanów, którzy brali udział w selekcjach na rampie kolejowej, gdzie dzielono nowo przybyłych więźniów na dwie grupy: zdolnych do pracy i skazanych na natychmiastową śmierć w komorach gazowych. Ocaleni wspominali, że Kaduk często brał udział w tych selekcjach z widoczną energią i okrucieństwem. Według świadectw wybierał ofiary szybko i bez emocji, traktując to jak codzienną rutynę. Chociaż Kaduk nie był bezpośrednio odpowiedzialny za obsługę komór gazowych i krematoriów, często nadzorował transporty więźniów do tych miejsc. Był także widywany w okolicach krematoriów, gdzie upewniał się, że egzekucje przebiegają zgodnie z planem. Przez swoje okrucieństwo zyskał wśród więźniów przydomek Krwawy Kaduk. Był jednym z najbardziej znienawidzonych esesmanów, ponieważ jego brutalność i sadystyczne zachowania były widoczne na każdym kroku. Nie ograniczał się do bezwzględnego wykonywania rozkazów. Aktywnie angażował się w terror, który stał się codziennością w Auschwitz. Był jednym z wielu esesmanów pracujących w Auschwitz, ale jego rola była wyjątkowo znacząca. Jego brutalność i zaangażowanie w nazistowską machinę śmierci sprawiły, że stał się jednym z symboli zbrodni popełnionych w Auschwitz-Birkenau. Po zakończeniu II wojny światowej wielu funkcjonariuszy SS próbowało ukryć swoją przeszłość i uniknąć odpowiedzialności za zbrodnie popełnione w trakcie służby w nazistowskich obozach koncentracyjnych. Oswald Kaduk, podobnie jak inni esesmani, starał się zniknąć z radarów wymiaru sprawiedliwości, mając świadomość, że jego czyny mogą zostać ukarane. Po klęsce III Rzeszy Kaduk uniknął natychmiastowego aresztowania.
W pierwszych latach po wojnie pracował jako pielęgniarz w szpitalu w Niemczech Zachodnich, wykorzystując swoje doświadczenie z obozowego bloku szpitalnego. Paradoksalnie, choć w Auschwitz był katem, po wojnie zatrudniono go w pracy, która wymagała opieki nad ludźmi. Kaduk unikał rozgłosu i starał się prowadzić życie jak najbardziej anonimowe. Nie wyróżniał się w lokalnej społeczności i nie mówił o swojej przeszłości. Niemcy Zachodnie w pierwszych latach po wojnie zmagały się z problemami odbudowy kraju, co pozwalało wielu byłym nazistom ukryć się w chaosie powojennych zmian. W 1947 roku Kaduk został zidentyfikowany i aresztowany przez aliantów. Jego przeszłość jako funkcjonariusza SS w Auschwitz nie była trudna do udowodnienia, ponieważ jego nazwisko pojawiało się w licznych zeznaniach ocalałych więźniów. Wstępne śledztwo wykazało, że pełnił on kluczową rolę w obozie koncentracyjnym Auschwitz-Birkenau, uczestnicząc w selekcjach, egzekucjach i torturach więźniów. Jednak ze względu na skomplikowaną sytuację polityczną i konieczność priorytetowego ścigania wyższych rangą nazistowskich zbrodniarzy, Kaduk początkowo nie został postawiony przed sądem. Po kilku latach spędzonych w areszcie został zwolniony z braku wystarczających dowodów na jego bezpośredni udział w zbrodniach, choć pozostawał pod obserwacją. W latach 50. próbował ponownie ułożyć sobie życie, ale na jego trop wciąż natrafiali śledczy zajmujący się nazistowskimi zbrodniarzami. Oswald Kaduk ponownie znalazł się w centrum uwagi podczas jednego z największych procesów zbrodniarzy nazistowskich, tak zwanego procesu oświęcimskiego we Frankfurcie nad Menem. Proces ten, trwający od 1963 do 1965 roku, był kluczowym momentem w historii powojennego Niemiec. Był to czas, gdy społeczeństwo niemieckie zaczęło otwarcie konfrontować się z przeszłością nazistowską. Był jednym z 22 oskarżonych w procesie i jednym z tych, którzy usłyszeli najcięższe zarzuty. Postawiono mu zarzut współudziału w masowych mordach oraz bezpośredniego uczestnictwa w selekcjach i egzekucjach więźniów Auschwitz. Podczas procesu wielu ocalonych z Auschwitz wystąpiło jako świadkowie, dostarczając szczegółowych opisów działań Kaduka.
Kaduk był człowiekiem, który czerpał przyjemność z zabijania. Widziałem, jak podczas selekcji na rampie śmiał się i żartował, gdy kierował ludzi do komór gazowych. Nazywaliśmy go Krwawym Kadukiem z powodu jego bezwzględności. Inny świadek opowiadał, jak Kaduk osobiście rozstrzeliwał więźniów lub brał udział w brutalnych przesłuchaniach w bloku 11. Podczas procesu Kaduk, podobnie jak wielu innych SS-manów, próbował tłumaczyć swoje działania wykonywaniem rozkazów. Twierdził, że nie miał wpływu na to, co działo się w Auschwitz i że był jedynie trybikiem w maszynie nazistowskiego systemu. To nie ja decydowałem, kto ma żyć, a kto umrzeć. To były decyzje wyższych rangą oficerów. Jednak sąd nie uwierzył w jego tłumaczenia. Zeznania świadków jednoznacznie wskazywały, że Kaduk nie tylko wykonywał rozkazy, ale często działał z własnej inicjatywy, przejawiając sadystyczne skłonności. W 1965 roku sąd we Frankfurcie skazał Oswalda Kaduka na karę dożywotniego więzienia za współudział w masowym mordzie oraz bezpośredni udział w zbrodniach przeciwko ludzkości. Wyrok ten był jednym z najbardziej surowych w procesie oświęcimskim. Sąd podkreślił, że Kaduk był jednym z najbardziej brutalnych oprawców, którzy pełnili służbę w Auschwitz, a jego czyny wykraczały poza obowiązki wynikające z jego pozycji w obozie. Spędził resztę swojego życia w niemieckim więzieniu. W przeciwieństwie do niektórych swoich współoskarżonych, którzy wyrazili skruchę, Kaduk nigdy otwarcie nie przeprosił za swoje zbrodnie ani nie wyraził żalu. Zmarł w 1997 roku w więzieniu w Ludwigsburgu w wieku 91 lat. Do końca życia był symbolem sadystycznego oprawcy, który z pełnym zaangażowaniem realizował politykę eksterminacji III Rzeszy. Oswald Kaduk przeszedł drogę od zwykłego piekarza do jednego z najbardziej brutalnych funkcjonariuszy SS w Auschwitz-Birkenau. Jego kariera w obozie pokazała, jak łatwo człowiek może stać się trybikiem w machinie zbrodni, a jednocześnie jak chętnie niektórzy wykorzystywali swoją władzę, by czerpać przyjemność z zadawania cierpienia.
Kaduk był jednym z tych esesmanów, którzy nie tylko wykonywali rozkazy, ale także aktywnie angażowali się w terror i eksterminację, przejawiając sadystyczne skłonności. Był odpowiedzialny za selekcję więźniów, egzekucje, tortury oraz liczne akty przemocy, które na zawsze pozostawiły ślad w pamięci tych, którzy przeżyli Auschwitz. Dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Jeśli interesują Cię historie związane z II wojną światową, pamiętaj, by subskrybować nasz kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.